Witajcie, kochani. Dziś dalsza część Metatrona, pełne poznanie swojej istoty. Bierzmy się więc do pracy. Idziesz życiem swym, oglądasz się na boki i co widzisz? Świat, w którym gonitwa jest za posiadaniem, za napełnieniem dobrem wszelkim. Lecz choćbyś i cały świat posiadł, nic to ci nie da, jeśli pustka wewnętrzna, w której świadomość światłem nie wypełniła cię. Idziesz więc i widzisz goniących wciąż. Tysiące lat tak idą i dojść donikąd nie mogą, bo droga nie ta i kierunek inny wybrać powinni. Lecz ty, który nicość swą odnalazł już, inaczej spojrzysz teraz na nich. Zobaczysz dusze świetliste, pędzące w śnie głębokim, lecz choć inni nie będą tego w sobie widzieli, ty tak. Ty zobaczysz ich światło wewnętrzne, bo twoja świadomość już będzie miała to rozpoznanie, a to, co zna, rozumie. I kiedy zobaczysz w innych ducha, który ich wypełnia, zastanowisz się nad sobą w każdej sytuacji, w której się znajdziesz, bo wiedział będziesz, że nie z osobowością drugiego dysputy prowadzisz, lecz z duchem jego. A jeśli tak, dyskusje zbyteczne wydadzą ci się i kłótni unikać będziesz, wywyższania i narzucania racji, bo duch duchowi równy i niepotrzebna tu walka nikomu. I kiedy będziesz czuł się nicością we wszystkości, a jednocześnie wszystkością w nicości, śmiech wypełniać będzie twoje serce i wnętrze całe, śmiech radości, że spotkać możesz na swej drodze ducha drugiego i świętem to będzie dla ciebie prawdziwym. I pozwolisz pozostać drugiemu takim, jaki jest, i narzucać nic nie będziesz, ani ograniczał. Jeno drogą swoją pójdziesz, a i jemu pozwolisz.
I to, co zapamiętasz z tego spotkania, to dotyk ducha. I piękne to będzie i będzie świętem. Tak będzie to niezwykłe. A że inny, różny od ciebie, będzie dla ciebie tylko interesujące, nic więcej. To jak poznanie innego gatunku kwiatu czy drzewa. I spotkanie każde świętym nazwiesz, bo tak naprawdę będzie. Duch z duchem w jedności, choć w różnorodności. Dla miłowania spotkali się, dla miłowania dwóch świateł, płomieni ciepła i doskonałości. I to praktykuj, bo radość daje i szczęście. Życie takie we wspólnocie jedności. Jam jest Metatron, zbawca dusz i otwieracz serc. Biegniesz teraz radosny, myśląc, że już masz wszystko do wolności własnej. Lecz hola, nie, jeszcze nie wszystko. To dopiero początek samego siebie. A tu ty prawdziwy. Gdzie? No właśnie, gdzie? W sercu, głuptasie, w sercu swym i tam dopiero dojdziemy. Serce twe, choć uznałeś swą nicość, czyste jeszcze nie jest, bo tam tysiące mgnień nastało bólu, lęku, nienawiści i zatracenia, więc teraz za nie się weźmy. Było tego wiele. Pamiętam, jak sam zakładałem wam niepamięć siebie. Szło to nam dobrze, raz, dwa. Przychodzisz, mistrzu, do mnie, a ja niepamięć ci nakładam i już nie wiesz, kim jesteś, ani po co tutaj schodzisz. Lecz tak być musiało, tak ustalono plan przejścia z jednej rzeczywistości w drugą. Jesteś świadomy swego istnienia i pracy, którą chcesz wykonać. Przychodzisz do chirurga, a on cięcie i nie ma już tego, co potrzebnym nie było. Tak ja, jak ten chirurg, cięcie robiłem, aby pomóc ci moc odnaleźć prawdziwą, tę w głębi siebie, najprawdziwszą, do której dojść miałeś pracą własną nad sobą, w ludzkim będąc ciele.
Ja, Metatron, zbawca dusz, przypominacz serc. I teraz, kiedy budzisz się ze snu, ja powracam, aby pomóc ci wrócić tam, skąd przyszedłeś, mistrzu światła, ukochane dziecko światłości. Jestem częścią ciebie, tak jak ty mnie, choć ty mnie nie pamiętasz. Ja tak. Życie każde twoje znam i ciebie sprzed, teraz i później. I jak dzwon teraz melodię tobie znaną przypomnieć chcę, potężnym dźwiękiem budząc twoją pamięć. Światłość zajaśniała, przypomnij to sobie, mistrzu. Ty w światłości, początek stworzenia, stanąłeś nagi, jak błysk światła potężnego przed blaskiem potężniejszym jeszcze. Wyprostowałeś się w swej świętości i potędze, jak błysk jaśniejący odważnie, z piersią wypiętą do przodu, dumny z potęgi swej światłości i odważny w zadaniu, które podjąłeś. Płacz w sercu się budzi, wzruszenie ogromne, w podziwie dla Ciebie, mistrzu mój, za odwagę Twoją, determinację, pragnienie wzrostu, za bycie tak niezwykłym. Podziw mój budzi to, bo choć wielu was, niewielu jednak z ogromnej potęgi istnienia zdecydowało się. Pochwała nie wyraża tu nic, podziw raczej właściwszym słowem. I gdybyś zechciał teraz przypomnieć sobie poprzez wewnętrzne odczuwanie światłość swą, niezłomność, potęgę pierwszego dnia, będę ci wdzięczny, bo to ułatwi nam dalsze zadanie. A skoro ja jestem ten, który zbawia duszę i serce otwiera, poczujesz z pewnością dzień pierwszy. A później, kiedy już zgodę dałeś, swą niezwykłość na ludzkie zatracenie wystawiłeś. Ja wkroczyłem do akcji i działaniem swym zapomnienie przyniosłem za zgodą Twoją, mistrzu. Jam jest Tobą, a Ty mną. I choć jeszcze teraz może być Ci trudno to pojąć, być może pod koniec naszej wspólnej pracy prawdę tę w pełni odczujesz.
Kochać Ciebie to za mało, więc uwielbienie swe Ci daję za odwagę, za mocarność, za niezłomność, za niepoddawanie się pomimo trudów, za powroty na ziemię tę, za nieskazitelność pomimo pozornego zła i niewierności światłu. Kiedy przejrzysz na oczy swe duchowe, sam zadziwisz się swej potędze i niezwykłości, a światło Twego wnętrza powali całkowicie, choć nie zabije. Powali, zachwyci, nazwij to jak chcesz, lecz zrozumiesz wówczas, jak mógłbym nie miłować Ciebie w Twej doskonałości, Mistrzu. Czy poznałeś kiedyś Boga? Czy pamiętasz Go? Światłość, wolność, potęga, świadomość to również Ty. Bóg w Tobie jest tym samym Bogiem wiekuistości, tym samym bytem i niebytem, światłością ogromną, w Tobie ona i przed Tobą i w niej Ty. Pomyśl, a będziesz wiedział, a wówczas serce ducha czasów otwierać się będzie i wracać do źródła swego blasku. A blask to najjaśniejszy. Czyż nie wiesz o tym? Tak, tak, pamiętasz, wiem, znam cię przecież. Blask, z niego pochodzisz, mistrzu życia. I teraz usiądź w spokoju i serce w ufności otwórz. Pozwalam sobie teraz w pełni otworzyć się na pamięć początku. Serce swe otwieram, daję na to zgodę. I zagłębiaj się w sercu. Wejdź głęboko, zobacz i poczuj jego przestrzeń. Najpierw zewnętrzną, w ciszy i spokoju. Ty, mistrz życia wiecznego, zobacz zewnętrzność serca i powoli, jakbyś do głębokiej studni wchodził, zagłębiaj się w coraz większą ciszę i głębię. Jeszcze, jeszcze dalej. Cisza i ty, i głębia. Sięgaj jeszcze i jeszcze. Tam końca nie ma, więc chodź jeszcze dalej, aż po kres.
Lecz czego? Po kres siebie samego. Tam spotkasz swój początek, tam znajdziesz najjaśniejsze ze świateł w sobie. Nie pozwalaj sobie na zniechęcenie czy niedowierzanie. Idź, zmierzaj ku sobie prawdziwemu. To jak podróż twego życia. Rób to z namaszczeniem, powoli, spokojnie. Celebruj tę chwilę, bo za momencik dotknąć możesz światła prapoczątku. Lecz uwaga, po drodze spotkać możesz to, co oddziela cię teraz od początku, czyli całą swą przeszłość emocji, które zebrałeś w swej nauce, mistrzu, i nie przemieniłeś w miłość i wolność. Celebruj, wchodź powoli, usłużnie, ze świętością, bo to jak twoje ponowne narodziny. Serce, pełno w nim bólu, tęsknoty, zapomnienia, lęku, odrzucenia, niemocy, rozpaczy, łez, krzyku, ale i radości, śmiechu, zabawy, krzyk radości, tak, też spotkać możesz i egzaltację, i uniesienie, lecz to, co najważniejsze, cień odnaleźć trzeba, bo w nim jest zapomnienie. A przecież mam ciebie zbudzić. Ja, Metatron, zbawca dusz, przypominacz serc. Jam jest Metatron, jam krzyk jest radosnego powrotu z góry zapomnienia, z góry płaczu, w radość zmartwychwstania, w wolność i miłowanie życia. Tak, bo życie to nie to życie, które myślisz, że prawdziwe jest. Życie właściwe jest to, w którym żyjesz, lecz widzialne i odczuwane głęboko z poziomu najgłębszego serca, ze swego pierwotnego blasku, ze swej światłości. Ja, Metatron, mówię, zbudzam cię ku wieczności i nie słowa tu ważne, lecz serca otwarcie i to, co płynie między nami, i energia siły prawdy między nami, i głos mój w tobie. Ja, głos prawdy, grzmię teraz, jeszcze raz. Serca otwarte, zajrzyj w nie, wydobądź to, co po drodze światłości odnalazłeś. Ja czekam. I dalej nie czytaj, jeśliś nie uczynił tego, co zalecam.
Ciąg dalszy, kochani, nastąpi. Dziękuję i do następnego razu.